Kurwa, ale melanż, zapomniałem, jak się nazywa. Harski, co ty pierdolisz, ty się przecież w ogóle nie nazywasz. A ty nie pierdol, bo jakieś akrobacje wykonujesz. No i chuj, jak to powiedział dziadek sędziwy. Dobra, dziś są moje urodziny, elo skurwiele, zaraz zrobię wam zajebiste LML. LML możesz swojej starej robić, więc jak zwykle Andrzeju, proszę wchodzić. Ależ sokalu drogi, nie przerywaj, bo szatan będzie srogi. Okej, będzie zajebiście, szykuję tequilę na wodzie oczywiście. Jestem taki zajebisty, że mama mi uciekła. Moja też kiedyś spierdalała, ale jej pokazałem takiego wała. Co tam za zjeby mieszkają, to nawet ich stare nie wnikają. Teraz zajrzę do tej apteczki, chociaż nie wiem, co za debil trzyma tam piwa beczki. Chyba przyszły jakieś zjeby, pomyślimy, kto to i otworzymy im wtedy. Witaj zajebisty koniogradzie, mamy dla ciebie prezent króliczy zadzie, dała nam to dla ciebie pani Stenia, tylko ze szczęścia nie dostanie rozwolnienia, szczerze, myślałem, że to pani Godzikowa. Kurwa, ale zajebista biżuteria wyścigowa. Dostałem żółtego headshota. Ha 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 ha, ale morda, to jest kurwa morda megazorda. Morda gnoju, jeśli nie chcesz zarobić po mózgowym zwoju. Co tam masz Sokalski jaśnie panie? Porno czasopismo, w sam raz na śniadanie, Dahaka nadal wpierdala te wybuchowe korsarze, choć na chwilę tutaj to ci coś pokażę. Przeca to jest moja mama, która się ubiera w sieci sklepów, Castorama. Ty już lepiej tu nie pierdol, tylko idź po wódkę prędko, pewnie chcesz tą lodowatą, tą co pijasz zwykle tato. Dobra, dobra, już spierdalaj i mi głowy nie zawalaj, widzisz przecież, że pracuję, aż mnie bolą me trzy chuje. Tak się dzieje też w ciap składzie, że libacje urządzamy, chociaż mam to w moim zadzie, mą szesnastkę wyprawiamy. Ała, kurwa nic nie widzę, zaraz kurwa, kork skąd ty się tu wziąłeś? Rymuj kurwa, tak jest w scenariuszu, orzesz kurwa łysa pało, toż to przecie palacz palo, chapaj pieroga czarny bracie, łahahaha, morda łokcie, kurwa szeszkin, nie pierdol, gdzie soka, pierdoli się ze strażakami, morda węże, słyszy alkohol, noż kurwa jak mnie suszy to nieporozumienie, dobrze mamo, idę coś skombinować, toż to Maja jest. No ja, a właściwie whisky, teraz jesteś whisky, a no kurwa że tak.
Nie mamy mordy. Dobra, chlejemy. Wszystkiego naj dla Sokalskiego, Józek napierdalaj.
Ladies and gentlemen, we understand that you have come tonight to bear witness to the sound of drum and bass. We regret to announce that this is not the case, as instead, we come tonight to bring you the sonic recreation of the end of the world. Ladies and gentlemen, prepare to hold your color.